Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzysta trzynaście Komunikat Ministra Cyfryzacji punkt pierwszy z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie określenia terminu wdrożenia rozwiązań technicznych umożliwiających wydawanie dowodów rejestracyjnych pojazdów, o których mowa w artykułu siedemdziesiąt trzy ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Myślnik Prawo o ruchu drogowym, zgodnie z artykułu siedem ustawy z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. O dokumentach publicznych na podstawie artykułu siedemdziesiąt trzy ustawy a ustawy z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. O dokumentach publicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć i punkt trzeci ogłasza się, co następuje, termin wdrożenia rozwiązań technicznych umożliwiających wydawanie dowodów rejestracyjnych pojazdów, o których mowa w artykułu siedemdziesiąt trzy ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Myślnik Prawo o ruchu drogowym Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja osiemset dwadzieścia i punkt szósty, zgodnie z artykułu siedem ustawy z dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. O dokumentach publicznych określa się na dzień pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z tym, że termin udostępnienia tych rozwiązań określa się na dzień pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Minister cyfryzacji Standarski punkt pierwszy Minister cyfryzacji kieruje działem administracji rządowej myślnik informatyzacja na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania ministra cyfryzacji Dziennik Ustaw pozycja punkt dwudziesty.